Czy jest tu ktoś, kto nigdy nie słyszał kibiców West Hamu śpiewających I'm Forever Blowing Bubbles? Można nie być ich kibicem, ale gdy słyszy się te śpiewy na London Stadium przed każdym meczem Młotów, robi to ogromne wrażenie. Akurat tak się składa, że od lat jest to mój ulubiony klub w Anglii. Od czasu do czasu muszę sobie pozwolić na nieco prywaty. Jako zagorzały kibic oglądający absolutnie każdy mecz West Hamu, chyba sam mogę się nazwać ekspertem, jeśli chodzi o wybór najgorszej w historii jedenastki Młotów. Zanim zaczniemy, wspierajcie kanał poprzez zostawianie łapek w górę i subskrybowanie mojego kanału. Zostawiajcie też komentarze, by zwiększać jego zasięgi. Ciągle przybywają tu nowe osoby, więc witam i pozdrawiam nowych i dłuższych stażem subskrybentów. Zaczynajmy. Jako kibic West Hamu muszę przyznać, że na każdą pozycję znalazłem całe mnóstwo zawodników i przy każdej długo się zastanawiałem nad swoim wyborem. W bramce postawiłem na Roya Carrolla. Były golkiper reprezentacji Irlandii Północnej przychodził do klubu z Manchesteru United w 2005 roku i przez 2 lata rozegrał 35 meczów, w których zaliczył zaledwie 4 czyste konta. Dobrym kandydatem byliby też tacy zawodnicy jak Steven Henderson, Ruud Boffin, Peter Kurucz, Jan Lastówka i Rafael Spiegel. W klubie całkiem niedawno występował też David Martin, który zaliczył 5 występów przez 3 lata. Był nawet Gabor Király, który nie rozegrał żadnego meczu, będąc wypożyczonym na całe, uwaga, 16 dni. Długo zastanawiałem się, kogo wybrać też na prawą obronę. Ostatecznie postawiłem na niej na dwukrotnego mistrza Europy i mistrza świata Alvaro Arbeloę. Arbeloa dołączył do zespołu z Londynu na sam koniec kariery, występując tam w sezonie 2016-17. Zagrał ledwie 4 mecze i zakończył karierę piłkarską. Inne nazwiska, nad którymi się zastanawiałem na tą pozycję, to John Paintsil, Lars Jakobsen, Lionel Scaloni i Sam Byram. Pora na pierwszego środkowego obrońcę. Wybieram Jose Fonte. Tak, doświadczonego Portugalczyka, który w West Hamie absolutnie nie zachwycał. Zależało mi też, by zawodnicy, których dzisiaj umieszczę w jedenastce, byli przez Was dobrze znani. Fonte spędził w West Hamie rok i rozegrał 24 mecze. Na samej kwocie transferu ostatecznie West Ham stracił blisko 4 miliony. Jak dodamy do tego wynagrodzenie, bonusy i wszystkie inne kwoty, chyba ten transfer nie był konieczny.
Drugim środkowym defensorem mianuję obecnego gracza Thilo Kehrera, który notabene był w najgorszej jedenastce PSG tydzień temu. Choć w zespole jest dopiero od roku, rozegrał już 38 spotkań, z czego 27 w lidze. Nie przypominam sobie, by w którymkolwiek meczu mnie do siebie przekonał tak, bym stwierdził, solidny zawodnik. Jak na razie więcej widziałem z jego strony katastrofalnych błędów kończących się bramką, aniżeli pozytywnych zagrań. Dodajmy jeszcze fakt, że kosztował 12 milionów. Inni środkowi obrońcy na mojej liście najgorszych to Frederic Alves, Havard Nordtveit, Tyrone Mears, Tal Ben Haim, Abdoulaye Faye, Emanuel Pogatetz, Doneil Henry, Roger Johnson, Fabian Balbuena i Danny Gabbidon. Na koniec lewy obrońca. Tutaj dla mnie wybór był prosty. Do zespołu trafia Mr. I Love This Game, czyli oczywiście Francuz Patrice Evra. Choć spędził w klubie zaledwie 3 miesiące na sam koniec swojej kariery, prawda jest taka, że oprócz samego nazwiska do niczego się w zespole nie przydał. Rozegrał 5 spotkań, po których opuścił zespół, by ostatecznie zakończyć karierę. Pora poznać resztę lewych obrońców. Stephen Hendry, Walter Lopez, Fabio Daprela, Razvan Rat i Pablo Armero. Teraz czas na linię pomocy. Pierwszy zawodnik, którego przygotowywałem, to jeden z najbardziej zagubionych na boisku piłkarzy, których widziałem w historii w koszulce Młotów. Carlos Sanchez. Kolumbijczyk miał być w zespole silnym wzmocnieniem jako defensywny pomocnik, przychodząc w 2018 roku z Fiorentiny, by zastąpić Pedro Obianga. Niestety okazał się kompletnym nieporozumieniem i po 2 latach i 18 rozegranych spotkaniach pożegnał się z zespołem. Jako drugiego wybieram Jacka Wilshere'a. Również spędził w klubie 2 lata i to dokładnie w tym samym czasie co Sanchez. Żaden z nich nie był podstawowym zawodnikiem i całe szczęście. Wilshere rozegrał ledwie o spotkanie więcej, mając nieznacznie lepsze statystyki. Podobnie jak Sanchez, rozwiązał swój kontrakt, szukając później przez chwilę nowego klubu dla siebie. Ostatni pomocnik to ciągle aktywny zawodnik West Hamu, Nikola Vlasic. Właśnie powraca z wypożyczenia z Torino i nie do końca wiadomo, co się z nim dalej stanie. Tak czy siak kupiony był za 30 milionów w pierwszym sezonie, tymczasem zdobył jedną bramkę i dołożył 2 asysty. A teraz Torino, do którego był wypożyczony, nie chce zapłacić nawet połowy tej kwoty, którą zapłacono za niego przez West Ham. Pora wymienić pozostałych pomocników, którym kompletnie nie szło w West Hamie. Diego Poyet, Nene, Nigel Quashie, Antonio Nocerino, Papa Bouba Diop, David Bentley i Alou Diarra.
Pora przenieść się do linii ataku i pierwszym z wyróżnionych jest Anglik Kieron Dyer. Do klubu dołączył w 2007 roku za 12 milionów z Newcastle, w którym rozegrał 250 spotkań, strzelając 36 bramek i zaliczając 44 asysty. W West Hamie przez 4 lata w 35 meczach zaliczył 3 asysty. Chyba już widzicie powód mojego wyboru. Na drugie skrzydło przenoszę kogoś, kto niezupełnie jest skrzydłowym, ale potrzebowałem go bardzo w podstawowym składzie. Jordan Hugill. Ten napastnik podobno miał spory potencjał na sukces. Pozyskany z Preston North End za ponad 10 milionów euro, rozegrał 3 spotkania w barwach Młotów przez 2 lata i odszedł z klubu za ledwo ponad 3 miliony. Na środku ataku natomiast Simone Zaza. Gdy patrzę na ten gif, mam wrażenie, że nie muszę dodawać nic więcej. Choć Włoch był do West Hamu tylko wypożyczony, kosztował ich 5 milionów euro. Przez cały sezon w 11 meczach nie zdobył ani jednej bramki, nie zaliczając nawet przy tym asysty. Był jednym z przykładów Włochów, którym w zespole Młotów zupełnie nie wyszło. Do listy najgorszych dopisuję sporo innych zawodników, takich jak Zande Silva, Kepa Blanco, Henri Camara, Ahmed Mido, Marwan Chamakh, Mladen Petric, Marco Borriello, Emanuele Menike, Nikica Jelavic, Gökhan Töre, Jonathan Calleri, Sead Haksabanovic. Och, dużo tego. Na ten moment mógłbym też nadmienić nazwisko Gianluki Scamacchi, który dołączył do zespołu przed tym sezonem za aż 36 milionów i zdobył 8 bramek, z czego tylko 3 w lidze. Miał być super snajperem. Kontuzje miały jednak na niego wpływ, podobnie jak brak zaufania trenera Moyesa. Na ławce rezerwowych jak zwykle zasiada 6 zawodników. Na początek bramkarz Roberto. Hiszpan zaliczył jedno czyste konto w 10 meczach, wpuszczając aż 21 bramek w pozostałych spotkaniach. Szybko zweryfikowany, opuścił zespół po pół roku. Jako drugi kolejne wielkie nazwisko, Samir Nasri. Do West Hamu dołączył po terminowym zawieszeniu. W zespole spędził jednak ledwie kilka miesięcy, rozgrywając 6 meczów. Zaliczył 2 asysty, ale zdecydowanie nie tego od niego oczekiwano. Następnie inny wypożyczany zawodnik, Alex Kral. Ciężko go zapomnieć, gdyż występował w West Hamie w sezonie 2021-2022. 6 meczów, a wypożyczenie kosztowało ich ponad 5 milionów. Rozumiem, że pozyskiwany był do roli rezerwowego, ale to nie zmienia faktu, że wcale nie prezentował się dobrze. No i ta kwota.
Przechodzimy do napastników i na pierwszy ogień zawodnik, który w zespole występował dość dawno, Benny McCarthy. Zawodnik z Republiki Południowej Afryki trafił do klubu z Blackburn za nieco ponad 2,5 miliona. W 14 meczach nie zaliczył gola ani asysty i po zaledwie roku rozwiązano z nim kontrakt. Drugim napastnikiem na ławce jest Szwajcar Albian Ajeti. 11 milionów i 300 tysięcy wydanych na jego transfer z Bazylei odpłaciło się 12 meczami bez gola ani asysty. Do Celticu odchodził za 5,5 miliona i jest to chyba jedyny powód, dla którego jest u mnie tylko rezerwowym. Ostatni zawodnik, o którym dzisiaj wspominam, może niektórych zdziwić, ale tylko tych, którzy nie znają detali. Sebastien Haller. W 2019 roku, trafiając do West Hamu z Eintrachtu Frankfurt, został najdroższym w historii transferem do klubu. Zapłacono za niego aż 50 milionów euro. Ten przez 2 lata zdobył 14 bramek, jako potencjalny wielki transfer napastnika. 14 bramek. Teraz czas na trenera, choć nawet nie macie pojęcia, jak bardzo poczynania trenera Davida Moyesa irytowały mnie w tym sezonie w rozgrywkach ligowych, to nie on zostaje moim wybrańcem. Pomysły miałem trzy: Gianfranco Zola, Avram Grant i Manuel Pellegrini. Stawiam na tego pierwszego, jest najmniej utytułowanym szkoleniowcem spośród całej trójki i też poradził sobie najgorzej. Choć prowadził zespół przez blisko 2 sezony, cudem uniknął spadku z ligi. Z 81 meczów wygrał tylko 23, co daje mu procentowo nieco ponad 28% wygranych spotkań. Dodatkowo przegrał aż 37 z nich. Zdobywał ledwo ponad 1 punkt na mecz. Nie był to jedyny niewypał w jego wykonaniu, więc może powinien pozostać przy byciu asystentem. Teraz pora na powtórkę składu. W bramce Roy Carroll, obrona to Alvaro Arbeloa, Jose Fonte, Thilo Kehrer i Patrice Evra. Środek pomocy Jack Wilshere, Carlos Sanchez i Nikola Vlasic. W ataku Kieron Dyer na prawym skrzydle, Jordan Hugill na lewym i Simone Zaza jako dziewiątka. Jeśli podobał Wam się odcinek, zostawcie lajka pod odcinkiem i subskrybujcie kanał, jeśli tego jeszcze nie robicie. Jestem też bardzo ciekaw, jakie drużyny są ulubionymi moich subskrybentów. Zostawiajcie nazwy Waszych ulubionych zespołów w komentarzach. Ode mnie na dziś to wszystko. Trzymajcie się, na razie i do usłyszenia.
I'm forever blowing bubbles, pretty bubbles in the air. United, United, United.